Na Caravan Salon dwa tysiące dwadzieścia w Düsseldorfie nie mogło zabraknąć polskich marek. Jedną z nich jest Globe-Traveller, producent kampervanów, który tutaj w Düsseldorfie zaprezentował łącznie cztery pojazdy. I ostatecznie marka miała się w ogóle nie pojawić na targach tutaj w Niemczech, ale trochę plany się zmieniły. Zabrakło nowości. Jedyne, czego zabrakło, to zabrakło nowości. Ta nowość zostanie pokazana dopiero na targach w Stuttgarcie. Powodem opóźnienia jest oczywiście wszędobylski koronawirus, który pokrzyżował plany tej firmy i część rzeczy musiała zostać przesunięta. Natomiast to, co widzimy tutaj na Caravan Salon dwa tysiące dwadzieścia w Düsseldorfie, nadal jest warte uwagi. Zapraszam, zrobimy malutki tour po wszystkich czterech samochodach, które są dostępne na tym stoisku. Voyager X. Pierwszy samochód, przy którym się spotkaliśmy, to czteroosobowa jednostka mająca cztery miejsca do jazdy i cztery do spania. Warto tutaj już na tym etapie zastanowić się, dlaczego wśród wszystkich custom wagonów pokazywanych na Caravan Salon właśnie polska marka przyciąga tak dużą uwagę niemieckich klientów. Z prostego względu, oczywiście chodzi o jakość wykonania. Pojazdy e, są wykonane naprawdę w wysokiej jakości. Zwróćcie uwagę na użyte materiały, zwróćcie uwagę, jaka tapicerka zdobi siedzenia, zwróćcie uwagę na te drobne detale, które na przestrzeni lat zostały dodawane sukcesywnie e, do właśnie pojazdów tej marki. Zapraszam do środka. Układ jest dość nietypowy. Z tyłu znajdziemy dwuosobowe łóżko francuskie, a tuż obok niego przestronną toaletę. Dodatkowe miejsce dwuosobowe do spania rozkłada się w dosyć oryginalny sposób, ale warto zwrócić uwagę, jak to się dzieje. Współpraca marki Globe-Traveller z krakowską firmą Ergo Design przyniosła korzyści obu tak naprawdę markom. Z jednej strony kamper-vany polskiego producenta naprawdę zyskały na ogólnym wyglądzie, zarówno zewnętrznym, jak i wewnętrznym. Stoimy w modelu, w którym zastosowano kontrastowe wnętrze, czyli mamy jasne fronty meblowe i ciemne tapicerki, ciemne obicia materacy. Pozoru jest to model, który ciężko by było sprzedać tutaj na rynku niemieckim, ale Ergo Design postanowiło zrobić coś nietypowego, zaryzykować i tym samym wygrać, bo rzeczywiście ten konkretny model przyciąga największą uwagę podczas targów Caravan Salon w Düsseldorfie. Co zyskało Ergo? Ergo zyskało fantastycznego klienta, nad którym można popracować naprawdę dobrze, naprawdę długo. Klienta, który ma chęć zmian i ma chęć rozwoju. Warto wspomnieć o tym, że Globe-Traveller pomimo długoletniej obecności na wielu europejskich rynkach ciągle ma tą żądzę sukcesu, ciągle chce się rozwijać, ciągle poszukuje nowych dealerów i ciągle poszukuje nowych rozwiązań, które mógłby zastosować w swoich kamperwanach. Dwuosobowe łóżko, dodatkowe łóżko ulokowane z przodu otwiera się w następujący bardzo łatwy sposób. Przesuwamy tutaj e, zamknięcie, zamek, otwieramy. Jednym ruchem ręki wysuwamy dodatkową podpórkę.
Zaczepiamy ją na specjalnie przygotowanych tutaj miejscach i wystarczy tylko przeciągnąć ten dodatkowy materac tutaj na tą część i tworzymy bardzo duże dwuosobowe łóżko z dużą ilością miejsca na nogi i z dużą ilością miejsca nad głową. Jedyną problematyczną rzeczą, ale to jest przypadłość wszystkich tak naprawdę kampervanów, jest tutaj te wejście na to łóżko i faktycznie musimy użyć zewnętrznej drabinki, żeby się tu dostać. Musimy też być bardzo uważni, jeżeli schodzimy z tego miejsca tutaj na dół pojazdu. Voyager Z Ergo Edition stoi w honorowym miejscu na całym stoisku marki Globe-Traveller. I dlaczego? Ponieważ to właśnie on przyciąga największą liczbę zwiedzających właśnie z Niemiec. Rozwiązania, które są tutaj zastosowane, bardzo podobają się niemieckiemu klientowi. Mówię tu chociażby o dwóch oddzielnych łóżkach pojedynczych z tyłu z możliwością ich połączenia i oczywiście tym dodatkowym łóżku opuszczanym manualnie z przodu. Warto zwrócić uwagę, że w tym modelu zastosowano już nowe rozwiązania. Mówię tu chociażby o przeprojektowanej lodówce, która została nieco podniesiona. E, dzięki temu zwiększyła się oczywiście jej przestrzeń. Możemy zmieścić tam o wiele więcej rzeczy. Sama lodówka jest zdecydowanie w lepszym miejscu, tuż pod ręką, obok kącika kuchennego. Natomiast na niej i tak, i tak w dalszym ciągu znajdziemy blat roboczy na wyższej wysokości, więc dla mnie, dla osoby mierzącej sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, o wiele lepiej jest przygotować posiłek właśnie na tym podwyższonym blacie na lodówce. Globe-Traveller to marka, której inni producenci nie są w stanie dogonić. Przykład, proszę bardzo. Wszędzie w kampervanach z tyłu znajdziecie taką bardzo niewygodną dwuosobową kanapę do jazdy. Te miejsca należy traktować jako miejsca karne bądź ewentualnie z możliwością zainstalowania tam fotelików dziecięcych. Co zrobił polski producent? Zainstalował tam dwa osobne fotele z możliwością ich regulacji. Możemy rozszerzyć te fotele tak, żeby mieć zarówno przestrzeń przed sobą, za sobą, jak i obok siebie. Co ważne, nie musimy tam siedzieć pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Oba fotele są w pełni regulowane i co więcej podgrzewane, więc jest to funkcjonalność, której z pewnością nie znajdziecie u innych producentów kampervanów. Samochody marki Globe-Traveller są najczęściej wyposażone w bagażniki rowerowe, w markizy, w klimatyzację. Generalnie e, lista akcesoryjna jest bardzo długa i większość klientów te akcesoria dokupuje. Dlaczego? Są to pojazdy, które są wykorzystywane do przeróżnych aktywności właśnie fizycznych. Najczęściej klienci nie tylko z Polski, ale też z Niemiec i z innych krajów wykorzystują możliwość montażu bagażnika rowerowego. I na fali tej popularności właśnie poruszania się jednośladem, zwiedzania, możliwości eksplorowania wymyślono Pathfindera Z w wersji rowerowej. Spójrzcie, jakie to jest świetne rozwiązanie. W środku, w bagażniku, tylnym bagażniku możemy schować dwa jednoślady w ten sposób Że nikt postronny się po prostu do nich nie dostanie. One są specjalnie zabezpieczone, zamknięte, wyjeżdżają na specjalnej platformie, dzięki której w bardzo łatwy sposób możemy zamontować i zdemontować nasze jednoślady. Zwróćcie też uwagę, że pomimo, że ta wnęka tutaj garażowa jest naprawdę duża, w środku nadal zachowano rozsądną przestrzeń do codziennego bytowania. I ostatni z modeli prezentowanych na Caravan Salon dwa tysiące dwudziestego w Düsseldorfie to Explorer X S. Samochód przeznaczony stricte pod rynek niemiecki. Znajdziemy tutaj teoretycznie cztery miejsca do jazdy i dwa do spania, ale nie oszukujmy się, jest to typowa wersja skonfigurowana pod klienta niemieckiego, który zazwyczaj podróżuje w parze. Warto zwrócić uwagę na fakt, że niemiecki dealer do tego samochodu dodał specjalny system domykający drzwi te boczne, po to, żeby nie trzaskały. Zwróćcie uwagę, że wystarczy puścić je, zamkną się i w tym momencie system je dokładnie domknie. Bez trzaskania, bez niepotrzebnego huku i bez niepotrzebnego niszczenia tych wszystkich wrażliwych elementów w tych drzwiach. W tym konkretnym modelu usunięto opuszczane łóżko z przodu, czyli jest to wersja z jednym łóżkiem francuskim z tyłu i znajdującą się obok łazienką. Dzięki temu, że nie mamy tego łóżka właśnie z przodu, do dyspozycji producent oddał nam naprawdę dużą ilość wszędobylskich szafek, do których możemy załadować wszystkie swoje bagaże i akcesoria. Warto też zwrócić uwagę, że przestrzeń w korytarzu pomiędzy aneksem kuchennym a lodówką, łóżkiem, czy właśnie przednim salonem jest naprawdę duża. Tutaj na tym korytarzu bez problemu możemy się minąć, bez problemu możemy się poruszać, a to całkiem niezły wynik jak na dość krótkiego kampervana. Aleksandro, na półmetku targów w tym momencie jesteśmy.
Tak, to prawda.
Stoisko Globe-Travellera, cztery samochody, cztery samochody zaprezentowałem, pokazałem. Jakie odczucia na półmetku targów, jak goście reagują na te samochody, jak, czy w ogóle są goście?
E, Gości mamy bardzo wielu. Reagują, no cóż mogę powiedzieć, e, bardzo pozytywnie.
Jak zawsze.
Mamy, <laughs> tak, dokładnie, mamy pokazane dwa nowe e, modele, dwa, znaczy dwa modele, dwa modele w pakiecie Ergo Design.
<laughs>
E, Klienci mocno się tym, e, tymi pakietami interesują, odbierają bardzo pozytywnie, e, także no cóż, jesteśmy zadowoleni.
A ilość zwiedzających, ilość zwiedzających jest ok.
Odwiedzających jest mnóstwo.
Wiemy, że jest mniej niż rok temu, natomiast...
Jest. Tak, jest mniej, natomiast jak na sytuację związaną z koronawirusem i tak mamy ogromną ilość ludzi tutaj e, na stoisku. Nie spodziewaliśmy się aż tylu odwiedzających.
Aleksandro, nie ma w tym roku nowości, ale wiem, że szykujecie. Możesz cokolwiek powiedzieć, czy jeszcze nie?
Jeszcze nie do końca, jeszcze nie do końca. Myślę, że e, te nowości zostaną przedstawione na kolejnych e, targach zagranicznych. Natomiast teraz nie chciałabym o tym jeszcze mówić.
Stuttgart. Okej, Globa zobaczymy gdzieś w Polsce na targach.
Jak najbardziej, tak, szykujemy się na targi i w Poznaniu, i w Nadarzynie.
Gdzie?
Także zapraszamy serdecznie, o ile oczywiście te targi się odbędą, natomiast będziemy e, standardowo obecni i z Globem, i z Adrią, e, więc zapraszamy.